Witam Państwa bardzo serdecznie, to ja, Kryser, wróciłem, dawno mnie nie było, witam bardzo serdecznie. Jak widzicie, nagrywam OBS-em, dokładnie, nagrywam OBS-em, więc możecie zostawić taką łapkę w górę dla osób, które mnie wzywają, że nagrywam telefonem, to już nie nagrywam telefonem. I to też się wiąże z tym, że mam nowy komputer, ale to już ten temat zostawmy na inny odcinek. A w dzisiejszym odcinku, póki nie ma ziomersów, rozpoczynamy nową serię na kanale Minecraft Survival, w której będziemy grali Survivala. Jeśli chcesz więcej odcinków tej serii, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, tu macie suba, widzicie? I żeby nie przegapić więcej tylko filmów, a ja jestem gotowy, no i lecimy. Widzicie, tu już mamy Minecrafta, no i chyba zobaczę, czy jeszcze się nagrywa. Nagrywa się, no i gitara, mordo suba zostaw. Okej. O.
A few moments later.
Okej, jestem z powrotem i jakby... Dobra, tworzymy świat, nazwijmy go tak prowizorycznie. Minecraft Survival. Zostaw łapkę w górę. Zostawcie łapkę w górę! No i dobra, no i teraz nie wiem, bonusową włącz skrzynkę. Myślę, to jest idealny kod. W tym momencie, w tym właśnie momencie zostawiacie łapkę w górę. 3, 4. Kuźwa, przepraszam. <laughs> No dobra, tworzy się nasz piękny świat Minecraft. A, i żeby nie była moja kamerka nudna, jest takie obramowanie, jak widzicie, żeby było po prostu ładnie. A swoją drogą zapraszam na Instagrama, bo są tam naprawdę fajne fotki i polecam. W sumie mi się one nie podobają, jakby co. Ale też zapraszam was na Discorda, bo Discord jest zajebisty, no tak jak mój kanał i mój nowy komputer. Haha, teraz będę się przechwalał, jak dureń. Ale gramy w Minecrafta. O kurde, ale ladży. Bo ja mam jakby takie uczucie. No dobra, jakby gdzie jest ta skrzynka? Jakby od tego zacznijmy, gdzie... Aha, tu nią wyrąbało. Czy jakby ja mam w ogóle jakieś dźwięki w Minecrafcie? Nie wiem. Okej, biorę wszystko, bo oczywiście wszystko może się przydać. Pyk, pyk. Okej. Jakbym zetnął jakieś drzewo. Jeśli chcecie więcej odcinków Minecraft, to subskrybuj, mordo. Bo subskrypcja to jest naprawdę o nie. Powiem wam ciekawostkę, jak zawsze respią się biomy Te śnieżne to zawsze mi się przypominają ziomersy. Nie wiem, tak po prostu. W sumie ziomersy. No bo to jest seria Survival, to jest seria zastępująca na jakiś czas... Portal, portal! Kuźwa, jakie ja kliki. Dobra, tam jest portal, biegnę tam. Że tu się od razu gdzieś osiedlmy, ładny... O, na tej górze! Mam już pomysł na dom. Ja myślałam trochę o domu, ale tam jest portal i idę do niego. No i gituwa mordy. Biegnę do niego. Jakby nie wiem, czy laguje. Sorry, jak będą na nagraniu lagi, albo będzie mnie słabo słychać. Bo, aha, to jest taki spierdzielony. Jakby, kilof i lepsza siekiera. Ładny dotyk. Co? Na kilofie też jest? XD. Pierwszy raz czegoś takiego w Minecrafcie spotykam, że na złotym mam jeden dotyk. Okej, jakby to zabiorę, jak będę miał dopiero żelazny kilof. Powiem wam, teraz zastanawiam się nad tym domem i jakby gdzie go postawić albo gdzie się osiedlić. Na pewno tutaj, bo tu jest... Myślałam na tamtą górę, bo podobają mi się widoczki z niej. Nie wiem. A, swoją drogą niedługo seria memów, bo jakby dawno nie było serii memów, a zresztą też jak będą komentarze, to możecie napisać, co, jak ja mam odcinek serii memów zrobić, bo memy to jest fajna seria, szczerze, jakby. No i okej, nie ma owcy. Dobra. Chyba że... Nie, nie ma, dobra. Jakby... O, węgiel. To nam się koksuwa może przydać. To sobie weźmiemy w drugą łapę. Zobaczę tylko, czy się nagrywa. Nagrywa się. Sorry, że tak będę czasami patrzeć, czy się nagrywa, bo nie jestem w 100% pewien, czy się wszystko dobrze nagrywa. Wiecie, no to jest każdy youtuber to robi. To zostaw łapkę w górę. YouTuberzy żebrają łapki, ja będę żebrał łapki. No i taki deal rozumiem. A ty swoją drogą, mordo, zasubskrybuj kanał, ponieważ bo trzeba subskrybować, żeby wbić 60 subskrypcji. A na 60 subskrypcji coś ciekawego będzie. I wcale tu nie mówię o piosence. Chcecie więcej nut, to też subskrybuj. Jakby. Okej, jakby, nie wiem, ta góra mi, może spróbujmy na tej górze się jakby osiedlić, albo coś zbudować. I tu bym kuźwa, przepraszam. I jakby tu zrobić taką dziurę i to by było niby okno. To jest mój pomysł, a tylko teraz po drugie musimy się tam wdrapać. To jest kolejna misja przed nami. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Okej, tutaj jakby za wysoka ta góra. Tu nie ma w ogóle wejść na nią. Nie no, to jak wydrożę.
Że tu sobie wejście z kobla zrobię. Czy ja mam cobblestone? Mam cobblestone. Czy to po polsku nazywa się bruk, ale po angielsku to nazywa się cobblestone jakby. Zostaw mordy łapkę w górę. I jakby zapraszam na moje inne kanały, zapraszam na ekipę Extreme, bo ekipa Extreme, no i na Darię zapraszam, bo Daria to jest naprawdę fajny, super youtuber. Na jej drugi kanał też zapraszam, bo tam może pojawią się też odcinki z gier ze mną, z takim prosikiem gamingowym. Nie wiem, jakby to zależy od czasu, a ty w tym międzyczasie mordo subskrybuj. Okej, jakby ja patrzyłem, żeby tu okno zrobić. Ale kurczę, a jakby ta góra może być cała do naszej dyspozycji. Jakby tu gram sami. I jakby to by były ziomersy, to bym dopiero się cieszył, bo to ma, wiecie, zastępuje ziomersy. Tam mamy, no to są dobre wspomnienia. Dobra, tu się osiedlamy, tu mieszkamy. Mieszkamy tutaj. No to rozkładamy nasze rzeczy. W ogóle strasznie mały mam ten, muszę sobie później powiększyć, ale to już po filmie. Dobra. Te skrzynki tu sobie postawmy. Pyk, pyk. Te niepotrzebne rzeczy. To w sumie się przyda, bo zaraz sobie zrobimy narzędzia. Pyk. A czemu to jakby... A, bo to jest tropikalne. Nie zauważyłem tego. Czy ja wziąłem kamień? Kuźwa, nie wziąłem. Robimy miecz. Następująca rzecz. Miecz. Gdzie mi poszło to drewno? Jezus. To chowamy. To pyk, pyk. To schowajmy, to schowajmy, to. To też, w sumie to też. Okej, no to idziemy znaleźć jeszcze jedną owcę. Potrzebna mi druga owca. Jakby. Czy wy widzicie tu gdzieś owcę? Bo ja nie. Trzeba się rozejrzeć za owcą. Ej. Aaaa! Przeżyliśmy. To będzie wychodzenie z domu. Będzie trzeba. Zastanawiałem się, co to jest za to jest pszczółka. Pszczółka Maja sobie lata. Jakby okej. Czy ja mam żarcie? Nie. Oprócz tych jabłek. Ale tam się zarąbista jeszcze góra wylepspi. Co za kury? Ej, ej. Fajnie, że wpisałem te losowe liczby, bo czasami fajne się struktury respią jakby. Fajne się struktury respią. O, i tu mamy krainę zwierzątek. No i o to właśnie chodzi. A tu co to jest? To jest piesek, ale nie mam kości. To jest wilk. Żebym się nie ekscytował tak jak, wiecie, no, dziewczynka czy coś. A, jest owca, kozak. Tylko kozak by było, jakbym znalazł jeszcze wioskę. To bym się jeszcze cieszył.
I chyba nią znalazłem. Nie, czekaj, to jest wioska. Nie, to jest drzewo. Ja już jestem ślep też. By zresztą to światło mnie oślepia. Mi oczy. Łzy mam w oczach, więc nie dziwcie się, że jakby płaczę. <laughs> Dobra, nieważne. Jakby... Dobra, zabijmy sobie krówę. Krowa robi mu! Ale też ginie! Uuu. Dobra, cicho bądź. Jakby to będzie szybka śmierć. I nie będzie dla ciebie, jak to będzie szybka, to nie będzie dla ciebie naprawdę bolesna. No i robię content dla dzieci w internecie. Super, jestem naprawdę dobry. Okej, pyk, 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 dawam. Nie, jakby dużo skóry nie wiem, bo myślałam, że zrobimy sobie zbroję od razu. Dobra, wracamy na tą wieżę. Jak nie pamiętam wejścia do niej. Tu musimy jakoś wejść. Wiecie, jedyne co będzie najcięższe, to tu wchodzenie na tą wieżę. To będzie najcięższa rzecz, jaką będziemy musieli robić. Czekaj, ja tu gdzieś wchodziłem z tego co pamiętam, jakby. Okej, czuję się super. A tutaj jest to wejście. Jezu, jakby będę się gubić przez jakiś czas. Chciałbym już tu trochę wydrożyć, może coś będzie w tym ciekawego, a ty zasubskrybujesz kanał. Wiecie, każdy youtuber żebra, więc ty też subskrybuj. Ciebie to, mój drogi, nie ominie zostawienie suba. Więc jakby polecam subskrybować jakby. Zresztą to już ważne. Dobra, subskrybować jak chcecie, ale łapkę tu już musicie zostawić. No, wyświetlenia, musi być content internetowy. Okej, jakby mam żarcie, więcej żarcia. Teraz zrobimy sobie łóżko. Czyli najważniejszą rzecz, jaka jest potrzebna. I stawiamy sobie ją tutaj. O, swoją drogą robi się noc i miło. Ja bym sobie tu postawił. I teraz tak. Bym to usunął stąd. Jak to jest wielkie? Trochę jest, ale to usuniemy. Na kolejnych odcinkach Minecraft. Więc polecam subskrybować, żeby być więcej.
Wać jakby, no i jakby walimy w kimę. No mów.
Chcę przejść.
No to przechodź. Przecież możesz w międzyczasie przejść, co tu takiego wielkiego. Okej, jakby, dobra, walimy w kimę. A ty subskrybujesz kanał, bo człowieku, ja widzę, że ty nie subskrybujesz, zostaw łapkę w górę w tym momencie. A jak nie, to się nigdy nie obudzisz. Dobra, przepraszam, że tak jakby groźba. Zaczynam się robić straszny. Mam strasznie czułą myszkę. Bo mam nową myszkę jakby. Zresztą to wszystko na niedługo będzie pokaz studia. Nie wiem, kiedy go zrobię, ale będzie. To żeby wiedzieć, to musisz subskrybować. Okej, ja bym... To są bryły żelaza! O, nie muszę kopać. I my z tego wyjdzie 3T. To sobie od razu zrobię kilofa. Tu mi wejdą 2 złota. Teraz dwa mi patyki są potrzebne. I pyk. Dobra, kończy mi się jedzenie. O, Daria, siema, siema, byku. <laughs> Się dzieje. XD. Zostawcie łapkę w górę, bo się rozproszyłem. Ale mają wbijać na twój kanał? No to wbijajcie na kanał Darii, bo to jest zarąbisty kanał i tam ja jestem więcej niż ona u mnie. W ogóle nie wiem, czy jakby mnie słychać. Jak nie będzie, to film do kosza. Dobra, jakby kozak. I jestem kozakiem. Trzeba być kozakiem, widzowie. A ty musisz zasubskrybować kanał. Okej, w ogóle idziemy. Ten portal jest tam. Dobra, to jest tam. Idziemy tam. Pyk, pyk. Ruszamy dupcie i idziemy prosto. A ty subskrybujesz. Dobra, jakby kończę żebrać. To jest tu, to jest tu. Dobra. I czy tu jest tylko to jedno złoto, czy tu jest gdzieś jeszcze? Tu nie masz złota? Mi się zwykle jeszcze lawa respi, a to chyba z tymi portalami to jakby różnie się respi i... Ile mam złota? 11 złota. Mogę sobie jakąś malutką zbroję zrobić, albo może klatę sobie zrobię. A jak znajdę krówki, to sobie zrobię gacie tymczasowe. Póki nie znajdziemy żelaza, to będzie jak nasza klata, taka...
Tymczasowa, sorry, zamyśliłem się. Okej, stok na bombę. Jakby czuję, że coś Daria robi. Pozdrawiamy Darię. Co? No mów.
Chcę wam powiedzieć tylko tyle, że jak będziecie słyszeć jakąś klimę, to ten komputer ma właśnie wbudowaną klimę i jak się zagrzeje, to ta klima się załącza i ona chodzi.
No żeby chodzić.
Teraz nie chodzi tak głośno, ale jeszcze może chodzić coraz głośniej.
Jak będzie chodziło, to przepraszamy.
Jak będziecie słyszeć po prostu.
To problemy techniczne będą. A dobra, teraz wracamy do odcinka, bo trzeba nagrywać, a ty musisz subskrybować i zostawiać łapki w górę. Tu masz... Poczekajcie. Tu masz przycisk. Czemu go nie klikniesz? Tam na dole, bo aby nie przegapić filmów. Okej. Mam nadzieję, że ten film nagra... Znaczy dobra, to już normalny ton. Mam nadzieję, że ten film nagra się bardzo dobrze, nie będzie jakichś takich dziwnych urywek czy coś. Chwila, jak ja wchodziłem? U, szkielet. Patrzcie, tam szkielet. Nie, to jest zombie. A tu nie ma przypadkiem tego? Tego, nie? Jak to się nazywa? Jak ja wchodziłem? Tutaj wchodziłem. Okej, i... Dobra, to mi się przypaliło. Teraz zrobimy sobie zbrojkę. Daria, proszę nie rozpraszaj mnie. Nagrywam film na YouTube'a, a... Bo... <clears throat>